Widzowie, dostałem potężne wyzwanie. W sensie, że ktoś mnie wyzwał. W sensie nie, że wyzywał, tylko że wyzwanie dostałem. Jeden z widzów mi napisał, że nie mam psychy zagrać sam we FNAFa. No ja jestem już za gruby, widzowie, chyba, co? Właśnie, o jednej rzeczy zapomniałem. Pulsomierz. Słuchajcie, widzowie, coraz częściej rzucacie mi wyzwania. Ostatnio użytkownik Bęben2137 napisał dla Filipka: Elo gruby, nie masz psychy zagrać w FNAF w Robloxie. Sam. <laughs> No ja ci dam. Five Nights at Freddy's. FNAF Security Breach. W Robloxie, widzowie, został odwzorowany FNAF Security Breach 1 do 1. Jest ponoć tak samo straszny, tak samo animatroniki drą mordę, no i generalnie tak samo się obsram i tak samo duży... Co się stało? 180 puls? Jaki? Co? Niemożliwe. Co tu się stało? Dlaczego mam taki puls duży? <laughs> Wiem, że podchodziłem do komputera, ale to chyba nie działa tak, nie? Za duży puls mam, widzowie, za bardzo się stresuję, żeby nagrać ten odcinek. A wy, widzowie, mam nadzieję, że macie psychę, żeby oczywiście stawić łapę w górę i subskrybować ten kanał koniecznie z dzwonkiem, ze względu na to, że skoro widz mi powiedział, że ja mam coś zrobić, to ja też wam mówię, że macie coś zrobić. O, dzięki, dzięki. No, już mi się chyba zaraz puls zacznie podnosić przez tą muzykę. Oho, podnosi się. Dobra, gramy.
I am experiencing a malfunction.
Jak to dobrze wygląda.
The recharge cycle is not complete.
Jak to dobrze wygląda.
Will you shut up?
Nie mogę cię zobaczyć.
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Wszedłeś? Znaczy zasnąłeś, to ja se wszedłem do środka. I w moim brzuszku jestem. Znaczy w twoim.
Place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
A ten brzuszek to jest miejsce zarezerwowane na torcik.
It is not a safe place.
Inne fajne rzeczy, widzowie. O kurde.
There you are.
No generalnie, widzowie, chodzi o to, że teraz musimy sobie właśnie wbić do Freddy'ego chyba. I na czym ta gra polega, bo wiele osób może nie wiedzieć, którzy, nie wiem, sobie śledzą Robloxa bardziej. Ogólnie, widzowie, mamy teraz taką sytuację, że jak Freddy miał koncert, no to ogólnie odleciał trochę. No i my jako dzieciak wbiliśmy do jego brzucha, byliśmy tutaj jego środku, bo on tutaj ma takie zamknięcie. No i teraz gardy nas śledzą, w sensie, że ci, strażniczka nas śledzi. W sensie nas szuka. No i dostaliśmy taki zegarek.
I am sending you an encoded message.
Mhm, okej, Okej, czyli na Y mamy to wszystko, tutaj mamy wiadomości, tutaj mamy misję.
Hello, Gregory.
Bardzo fajnie. Touch here, okej, czyli możemy sobie albo dotknąć, albo Y naciskać na tabie, tego nie mamy, bo na tabie mamy interfejs Robloxowy. Ponoć trochę jest tutaj pozmieniane i też jakby wszystkie animatroniki są też w innych miejscach i jumpscary są w innych miejscach, więc mam nadzieję, że nie obsram zbroi jakoś szybko. Dobra, tutaj już mamy sobie karty, na chillku sobie przełazimy w takim razie. Tutaj nie powinno być żadnego problemu. Czemu tutaj mamy save'a od razu? Okej, niech będzie. Gra zapisana. I teraz powinniśmy się udać tutaj, do tego venta, ale to mapa i w ogóle wszystko jest zupełnie inaczej zrobione. Ja się boję, że to generalnie wygląda trochę inaczej. Że jakieś... Co to jest?
O, siema, witam serdecznie Foxy. Czy tam Roxy, czy jak ona się tam nazywała? Roxy Węgiel, witam. Tutaj nikogo nie ma? Chyba nie. Kurde, czoło mi się, widzowie, zaczyna pocić. Niedobrze, niedobrze. Nic nam tutaj nie tego, nie łazi? Chyba nie, zobaczmy. Dobra, okej, zamknęła ryja. Dobrze, możemy iść w takim razie do przodu. Mam nadzieję, że nam żadna pacynka albo żadne inne gówno nie wyskoczy tutaj na mordę. Raczej nie powinno, raczej już tutaj mamy wszystko na chillku. Tu mamy Chikę, hello Chica. Ale ona jest taka, ona jest najbardziej creepy. Bo jest taka zmarnowana giga, można powiedzieć. Witam serdecznie do ciebie. Chyba tutaj nie powinno być żadnego problemu. Chyba raczej tutaj nikt nie łazi. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wszyscy są w swoich tych? O kurde. Montiego nie ma. <laughs> No to sraka, co? Jest opcja, widzowie, że tutaj ktoś może być w takim razie. Ta jest tu. Freddy jest w środku, ale Freddy jest naszym ziomem, więc nie powinno być żadnego problemu z nim, ale tutaj generalnie obiekty są trochę pozmieniane, więc zobaczymy, jak to wygląda.
Door won't open.
No właśnie. Drzwi nie działają, wariacie. Więc teraz musimy iść do miejsca, gdzie tą kartę sobie znajdziemy. Ona chyba była gdzieś tutaj, na tej scenie były takie... No właśnie. Czyli tutaj już mamy jakąś zmianę, bo w grze normalnej tutaj mieliśmy coś takiego. O kurde. Aha, czyli teraz tutaj idziemy, okej. Tutaj mamy chyba maszynę? Nie, ATM to jest, czyli to jest bankomat. Tutaj mamy web, tutaj powinniśmy mieć kartę, ale chyba tej karty nie ma. Szukamy dalej w takim razie. Tutaj w ogóle metka. Fajny szczegół. O, tutaj mamy coś, widzowie. Tutaj mamy prezencik, ale to jest creepy dźwięk, nie? Dobra, fotopas. Witam serdecznie. Mamy fotopasa. Dobra, nie ma problemu, wariacie, pomogę ci wyjść. Nikogo nie widzę, więc chyba, widzowie, tutaj nikogo nie ma. Dobra, siema Freddy.
Way to go, superstar!
Witam serdecznie.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
No jasne, że wiedziałeś, wariacie.
Climb back into my chest cavity.
Okej.
There is still time, but you must hurry.
Wbijamy do brzuszka, widzowie, w takim razie.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
No właśnie.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Okej, czyli musimy iść do...
It is the safest path.
Czyli teraz Freddy przenosi nas do głównego wyjścia.
But you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
I właśnie powiedzieliśmy, że o, tutaj, wariacie, nie ściskaj brzucha za bardzo, bo może być przypał wtedy, nie? Jak zgnieciesz mnie i wtedy będę jak ten mięsny precel wyglądać. <laughs> Nie wiem, jak wygląda mięsny precel, no ale teraz musimy wejść do niego, bo generalnie we dwójkę... O kurde, dobra, okej. Bo we dwójkę musimy znaleźć miejscówę, gdzie on się podładuje. Też głównie przez to, że goni nas baba. Baba nas goni, taka ta strażniczka. I ta strażniczka, widzowie, jak nas zobaczy, to nas wydupi stąd. W sensie właśnie nie wiem, co ona zrobi, jak nas złapie. Wiem, że do kanciapy może nas wywalić, ale Freddy jak mu powie, że na przykład do pokoju se musi swojego wywalać, a to nie fajnie jest wtedy. Tutaj nic nie ma. Co tu się stało? Ty, <laughs> jak ja przez ściany przełożyć mogę? Siema, nic tutaj nie ma? Ty, a ja mogę zlecieć tu na dół? Chyba nie. Dobra, ślimaczymy się, widzowie, powoli. Siema, czy... Czemu ty pauzujesz, wariacie?
We have to go back.
Jezu, ale te dźwięki są dziwne.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
No właśnie.
She will never suspect we are traveling together.
Nawet jeśli nas zespotuje, to jesteśmy z nim bezpieczni.
However, we should still do our best to avoid her.
Nie no,
If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
ja muszę grę ściszyć trochę, bo oni tak drą mordę tutaj, że to jest masakra. Dobra, tutaj generalnie nic się nie dzieje. Chłop tam tipouzował, nie wiem dlaczego, widzowie, nie wiem dlaczego powinienem się bać. No mam normalne, jest git, Filipku, wszystko. Nic się nie dzieje, jest w porządku. Idziemy sobie na dół, tutaj mamy jakieś śmieci, tutaj mamy jakiś stół, tutaj wchodzimy do środka i tutaj chyba mieliśmy iść na prawo. O!
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No jest mi git.
I feel that something is wrong.
Coś jest nie tak.
Taking you to the first aid station.
No właśnie, i bierze nas tutaj do ładowania. O, no i jesteśmy. Bo myślał, że coś nam jest nie tak. Dobra, wychodzimy w takim razie.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
O!
Officer,
Widzicie, widzowie, nie tylko my mamy lockdown. On też ma. Ty, a mogę stąd wyjść? Nie mogę. Kurde, ja chciałem wyjść i żeby mnie złapała na przykład. No, przeprosił dla baby. Ale S-word. Dobra, i teraz Freddy się musi załadować, widzowie, bo generalnie widzieliście wcześniej, mieliśmy bardzo niski poziom baterii, więc musimy w tym momencie iść bez niego, widzowie, będziemy sami. Ale chyba ja nie będę sam, bo ktoś dzwoni do drzwi. Teraz tak, ty, wariacie, idź tutaj do stacji. Co się dzieje? Dobra, ty, gdzie jest to do ładowania? Tutaj jest gdzieś do ładowania, to musimy chyba iść w tę stronę. Tak mi się wydaje. Teraz tu. I tutaj gdzieś powinno być stacja do ładowania.
Where are we?
we are now under the pizza.
No właśnie, jesteśmy pod pizzerią teraz, widzowie.
Tunnels connect
Tu nam raczej nic nie wyskoczy, przynajmniej nie powinno.
Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Idziemy sobie do przodu.
They are all
I teraz tutaj na prawo powinniśmy się udać. Gdzie to jest? Tutaj.
never.
Chyba gdzieś na górę będziemy po schodach łazić przy okazji. No i chyba słyszeliście. Zaraz będzie przypał, chciałem tylko powiedzieć. Ja nie wiem, jak tutaj będą działać te jumpscary i jak tutaj będzie wszystko wyglądać. Zobaczymy. Może być różnie. Na razie przejdźmy sobie tutaj. Aha.
I am terribly sorry.
O. No nie ma problemu, wariacie.
The dark cycle had not yet completed when I found you.
No idź, idź, idź się no...
You must continue without me.
Co się stało?
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Co ci się stało, wariacie?
I can do this alone.
Jezu. No powiem wam, że to jest bardziej creepy niż normalna gra. W sensie, przypominam, że jest to w Robloxie, widzowie, więc tak na dobrą sprawę nie powinniśmy tutaj krytykować czegokolwiek.
Pizza? Pizza?
O Jezus Maria, no tak. Ty, a jak ja mam kucnąć? I teraz patrzcie, przewracam puszkę.
Pizza? Pizza? Pizza?
Okej. Idziemy sobie dalej.
Pizza? Pizza? Pizza?
Strasznie dziwne to jest, co widzę w tym momencie. Jeśli wygraliście we FNAFa kiedykolwiek, Security Breach, to raczej też to, co widzicie, jest dla was dziwnym zjawiskiem. Dobra, tu mamy tego save'a. Ej, to było giga dziwne, tak szczerze, widzowie. Jakby tu nie ma ani kucania. O kurde. Co tu się dzieje? Czemu Monty łazi po tym? Gdzie on jest w ogóle? Co się dzieje z tą grą? To jest creepy, widzowie. Rzeczywiście to jest jeszcze bardziej straszne niż normalny Security Breach. I już wam mówię dlaczego. Bo ja nie wiem, gdzie on jest. Czy on ślizga się pod teksturami mapy i mi wyskoczy zaraz na mordę? Czy on zaraz, nie wiem, nie wyjdzie mi tutaj, stąd?
Well done, Gregory.
Dobra, dziękuję bardzo serdecznie.
You found a security office. You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Okej. Czyli na razie jest okej, bo mamy tutaj safe zone'a.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Ale te dźwięki są przeraźliwe. Dobra, a mogę stąd wyjść? Nie? Nie mogę? Okej, to przepraszam.
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you.
O, okej. I co?
There, you can now activate security protocols.
Okej. Aktywujemy protokół bezpieczeństwa. Zapisujemy sobie grę. No powiem wam tak, tu wiem, że Chica gdzieś łazi. Czy ty możesz mi wyskoczyć na mordę, czy nie? Jezu! Okej, to było dziwne. To było dziwne. Any jumpscare?
Cokolwiek? No. Hej, zrób coś. Patrzcie, przejdę obok i co? A, bo była odwrócona, więc nas nie widziała. Dobra, widzowie, kurde. Ale łatwiej jest ten FNAF Security Breach. Przechodzimy dalej. Jesteśmy, widzowie, w Pizzaplexie. Niesamowite. W takim razie teraz, widzowie, zaczyna się cięższa część. Mianowicie drzwi się zamknęły.
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
No właśnie, co ja teraz robię, widzowie? <laughs> Będę grał dalej w to gówno. Dobra, teraz musimy iść tutaj, tam mamy save'a, więc zasejwujemy sobie. Przy okazji mamy tam kartę, której potrzebujemy. Czy są tutaj 60? Nie. W tej grze coś takiego nie istnieje. Mówiąc 60, mam na myśli tych chłopów z mopami. Co ciekawe, widzowie, ciekawostka. Na Security Breach w Roblox można siedzieć. Niesamowite. Dobra, odpalmy w ten prezent, widzowie. Sprawdźmy, co jest w środku. Czy to będzie karta, której potrzebujemy, żeby przejść dalej? Dokładnie tak. Kurde, no powiem wam, widzowie, że teraz zaczyna się ciężka, ciężka część. Patrzcie, co się tutaj będzie działo teraz. Patrzcie, tu będzie Chica. Jest, widzicie? Musimy użyć tej karty, którą przed chwilą podnieśliśmy. I robiąc dokładnie to, co robię w tym momencie. Nie żeby coś, ale w tym momencie tak jakby, ja wiecie, podniosłem kartę i powinno się coś dziać, co nie? Powinno się coś stać. Stało się to, że wystarczyło, że przeskoczyłem nad tym. Dobra, Chica tutaj idzie na dół. Czemu ona chodzi jakoś dziwnie? Jest to bardzo dziwna gra, widzowie, naprawdę jest to bardzo dziwna gra. Dobra, idziemy stąd. Idziemy teraz tutaj, widzowie. Nie ma w ogóle tych policjantów, którzy nas łapią i spotują tutaj, kurde. Teraz to takie S tutaj łażenie. To możemy, nie wiem, bunny hopy tutaj robić, o. Siema, wariacie. Aha, tu jest zamknięte. Okej. To nie wiem, jakby to już jest koniec tej gry? Czy możemy przejść tutaj? O, tu możemy, dobra. Połowę życia. O, to są! Są tu 60! Czemu tylko jedna jest? O tym mówiłem cały czas, o tych gnojach! Bo oni nas spotują, widzowie, i mówią, że coś jest nie tak. Zaraz sprawdzimy może, jak on się zachowuje, co? Zaraz zostaniemy przeproszeni przez tego pana, panie policjancie? Czy może nas pan złapać?
Aha, cofanie włączył. Okej, dobra, rzeczywiście. Dobra, widzowie, powiem tak. Ciekawe to było przeżycie. Dziękuję wam za obejrzenie materiału. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie, o tym, żeby oglądać oryginalną grę i... Nie wiem, jak mam nagrać jakieś inne tryby, jakieś podróby FNAFa i tak dalej, to piszcie mi w komentarzu. Ja wam nagram, nie ma problemu. Do widzenia!